Cześć, jestem Artur.
Cześć, ja jestem Czarek.
Dziękujemy Sławkowi za tak świetne wprowadzenie. Dziękujemy również Arturowi Strzeleckiemu, organizatorowi tego spotkania, za zaproszenie. Tym bardziej dziękujemy, że jest to największy w Polsce festiwal SEO i co ważne, organizowany cyklicznie od 11 lat. Wiecie, jak zaczęła się nasza historia? Nasza historia zaczęła się 20 lat temu. 20 lat temu pojechałem do Nowego Jorku do pracy na budowie. Poznałem tam Tomka. Tomek był szefem działu marketingu Nowego Dziennika. Nowy Dziennik to taka nowojorska gazeta polonijna. I Tomek powiedział mi wtedy bardzo ważną rzecz, że powstaje coraz więcej serwisów i wkrótce wyzwaniem i dużym biznesem będzie ich promocja w wyszukiwarkach. To jest czas, w którym powstaje wyszukiwarka Google, natomiast oprócz niej mamy jeszcze Yahoo, Lycos, Altavista, więc wiele, wiele wyszukiwarek. W tym właśnie momencie rozpoczyna się pozycjonowanie, czyli promocja tych serwisów. Wracam do Polski, idę za wskazówką Tomka i już wiem, że swoją przyszłość chcę wiązać właśnie z pozycjonowaniem i z promocją tych serwisów. 20 lat to spory bagaż doświadczeń. Pokażę Wam krótko dla przypomnienia, jak wyglądała przez te 20 lat historia pozycjonowania. Na początku było prosto, wystarczyło zoptymalizować tytuły, lekko nasycić treści frazami i byliśmy wysoko. No niestety serwisów powstawało coraz więcej i to przestało wystarczać. Co trzeba było zrobić? Trzeba było dodawać linki. I to jest okres powstania systemów wymiany linków. Jest to okres, gdzie linkujemy, my pozycjonerzy linkujemy na maksa z wszelkich dostępnych źródeł, jak największą ilość, jak najmocniejszych linków. Na zachodzie pojawia się pojęcie content is king. Polska scena SEO zdaje się tego nie zauważać. Po co linkować? Po co tworzyć treści i po co angażować klienta w zdobycie materiałów, skoro wystarczy dowalić większą liczbę linków. Więc content is king, ale w Polsce content is king, but linking is queen. I wreszcie rok 2013, rok, który zmienia całkowicie polską scenę SEO i przebudowuje wyniki wyszukiwania. To Panda, Koliber i przede wszystkim Pingwin, które zamiatają całkowicie scenę i zmieniają wyniki wyszukiwania w Google. Czarek, a jak to wygląda dzisiaj?
No właśnie, jak to wygląda dzisiaj? Przede wszystkim pozycjonowanie jest dużo bardziej czasochłonne niż kiedyś. Musimy podjąć zdecydowanie więcej działań i zwracać uwagę na większą ilość elementów, żeby uzyskać zadowalające wyniki. Kiedyś, może część z Was pamięta, ale przy jednym projekcie pracowała tylko jedna osoba. Dzisiaj u nas w firmie przy jednym projekcie pracuje kilka osób o wąskiej specjalizacji.
Pozycjonowanie jest coraz popularniejsze, jest większa konkurencja, a co za tym idzie, trudniej o efekty. Kto więc dziś wygrywa? Ten, kto trafniej i szybciej podejmuje decyzje.
No właśnie, trafne decyzje. Jak podejmować trafne decyzje? Przechodzimy powoli do meritum. Jak podejmować trafne decyzje? Trafne decyzje podejmujemy w oparciu o analizę twardych danych. Twarde dane zapewnia nam GSC. I teraz w GSC jesteśmy w stanie analizować podstawowe metryki, kliknięcia, wyświetlenia, CTR czy średnią pozycję w wyszukiwarce. Natomiast jest to bardzo czasochłonne. Oczywiście możemy wyeksportować te dane do zewnętrznych arkuszy, natomiast my dzisiaj pokażemy Wam narzędzie, które tą pracę automatyzuje i optymalizuje. Ja bym to troszeczkę porównał do takiego przykładu. Zrobiliśmy wyliczenie, że 50-metrowy przekop o głębokości 2 metrów 16 robotników realizowałoby 2 dni robocze. Pod warunkiem, żeby się nie zmęczyli i realizowali to taką samą prędkością i z taką samą siłą. Natomiast koparka jest w stanie zrealizować to samo w 3 godziny. I my dzisiaj chcemy Wam pokazać taką koparkę.
Co jest naszą koparką? Naszą koparką jest połączenie Supermetrica z GSC. Co nam to daje? Mamy oczywiście dostęp do wszystkich metryk danych z GSC, brak limitu importowanych danych, ale przede wszystkim łączenie danych z dowolnymi wymiarami. To właśnie ta trzecia opcja pozwoliła nam stworzyć raporty, które zoptymalizowały i zautomatyzowały naszą pracę. Dzięki temu mniej czasu poświęcamy na tworzenie raportów, a więcej czasu na analizy, które stały się też szybsze i łatwiejsze.
Jak szybko podejmować trafne decyzje? Każdy z Was pewnie zadawał sobie pytanie, jak podjąć skuteczne działania i jakie działania są dla mnie najskuteczniejsze, żeby szybko doprowadzić do efektu. I my również zadawaliśmy sobie takie pytanie, zwłaszcza w procesie tworzenia treści. Treści tworzyliśmy bardzo dużo, zwłaszcza że w ostatnim czasie do naszego portfela klientów trafiło mnóstwo sklepów internetowych. Tworzyliśmy mnóstwo treści i w pewnym momencie zastanawialiśmy się, czy jesteśmy jeszcze agencją SEO, czy już agencją content marketingu. Potrzebowaliśmy narzędzia, które zautomatyzuje i zoptymalizuje nam tę pracę. Bez tego niestety nie mieliśmy czasu na analizę tak dużej ilości treści, jej zachowania. Nasze analizy były pobieżne, przez to, że zajmowały dużo czasu. Jak analizowaliśmy?
Tak, jak do tej pory analizowaliśmy skuteczność tworzonych treści? Podstawowym narzędziem, jakie wykorzystywaliśmy, było GA. Jednak tutaj analizy były zbyt płytkie, ponieważ tak naprawdę poza zero-jedynkową oceną nie mogliśmy stwierdzić nic więcej, czy ilość sesji w czasie rośnie, czy nie rośnie. Dużo lepszym narzędziem, jakie wykorzystywaliśmy w tym celu, jest GSC. GSC oprócz samych kliknięć udostępnia też informacje o wyświetleniach, CTR czy średniej pozycji. Problemem tego raportu jest to, że interesujących nas metryk nie jesteśmy w stanie wyświetlić w czasie. Bardzo trudno jest wyświetlić informacje o tym, ile było kliknięć w styczniu, w lutym, w marcu itd., itd., na wiele adresów URL jednocześnie. I tutaj z pomocą przyszedł nam raport, który stworzyliśmy przy pomocy Supermetrixa. I tutaj widzicie jeden wiersz z tego raportu. Co na nim widzimy? Mamy informacje o kliknięciach, wyświetleniach, CTR i średniej pozycji dla jednego adresu URL. Co więcej, te dane są zwizualizowane w postaci wykresów, dzięki czemu jesteśmy w stanie je szybciej analizować. Co ważne, mamy te dane dla wszystkich adresów URL naszego serwisu dostępne w jednym miejscu.
Dobra, ja może będę klikał, bo tak, mój klika lepiej.
Tak. Dzięki temu, że wszystkie dane mamy w jednym miejscu, jesteśmy w stanie je dowolnie sortować, filtrować, a dzięki temu przyspieszać naszą analizę. Wyobraźcie sobie, czy czujecie moc tego raportu? Jeśli nie, to spróbujcie przy pomocy GSC przeanalizować 1000 adresów URL w tak prostym zakresie jak informacje o kliknięciach, wyświetleniach czy średniej pozycji, jak rozkładało się to w czasie. Nam wcześniej zajmowało to około 8 godzin. Wiecie, w jakim czasie jesteśmy w stanie to zrobić teraz? Jedna godzina. Nieco ponad jedną godzinę przeanalizujemy 1000 adresów URL i w tym czasie wybierzemy te, które są według nas o największym potencjale i to na nich będziemy się skupiali.
Chcieliśmy jednak wiedzieć więcej, chcieliśmy zejść głębiej. Znaliśmy już strony, które zapewniają nam dobry ruch lub jeszcze go nie zapewniają. Zidentyfikowaliśmy je za pomocą raportu, który pokazał Czarek. Natomiast chcieliśmy wiedzieć więcej, jakie frazy budują ten ruch, jakie frazy sprawiają, że dana strona rankuje. I w tym celu przygotowaliśmy rozszerzenie raportu, o którym mówił Czarek, o jeszcze jedną kolumnę, jaką jest fraza. Więc zobaczcie, w tej chwili mamy w jednym wierszu zwizualizowane cztery podstawowe metryki GSC. Kliknięcia, wyświetlenia, CTR i pozycje, ale rozłożone w czasie. Czyli dochodzi nam ten dodatkowy wymiar czasu. Coś, czego na jednym ekranie dla wielu adresów URL i dla wielu fraz nie jesteśmy w stanie uzyskać w GSC. Dzięki temu Posiadamy raport. Przepraszam, przepraszam, sekundkę. O. Dzięki temu posiadamy raport, w którym w jednym miejscu mamy zgromadzone wszystkie adresy URL, to są przykłady adresów URL naszego serwisu i wszystkie frazy powiązane z tymi adresami. Dodatkowo, to o czym powiedziałem, mamy te metryki dla cztery pokazane w czasie. Tak zrealizowany raport jesteśmy w stanie obrabiać na różne sposoby. Możemy go filtrować, możemy go sortować, możemy analizować w szybki sposób po to, żeby dojść do trafnych wniosków. I takie przykładowe wnioski, do których my dochodzimy, analizując nasz serwis, ale i serwisy naszych klientów, to jest specyfikacja fraz gwiazd, czyli to są frazy, które są dla nas, dla danych podstron najważniejsze, które budują nam największy ruch. To jest przykład naszej frazy pozycjonowanie sklepu internetowego. To jest fraza gwiazda dla podstrony dotyczącej usługi pozycjonowania sklepu internetowego. I widzimy, jak wygląda zachowanie tej frazy, wszystkich jej czterech metryk w czasie. Identyfikujemy również frazy szanse, czyli frazy na pozycjach 7-15, czyli takich, których pozycja nie jest jeszcze dobra, natomiast optymalizując stronę pod te frazy, jesteśmy w stanie szybko zbudować ruch, no bo one już są bardzo blisko top 5. Czy też frazy szanse, czyli frazy z niskim CTR-em. Są to frazy, gdzie widzimy, że mamy dużą liczbę wyświetleń, która wzrosła nam w czasie. To jest tak druga kolumna impressions. Natomiast kliknięcia jeszcze za tym nie nadążyły. Optymalizując stronę pod te konkretne frazy lub optymalizując wyniki wyszukiwania, opis wyników wyszukiwania pod te konkretne frazy, jesteśmy w stanie szybko zbudować ruch.
A ja bardzo lubię ten raport wykorzystywać jeszcze do weryfikacji zjawiska kanibalizacji na naszym serwisie. Wystarczy, że posortujecie sobie rubrykę słowa kluczowe alfabetycznie i od razu widzicie, na jakich adresach URL wyświetla się dane słowo kluczowe. Co więcej, widzicie wszystkie interesujące nas metryki rozłożone w czasie. Dzięki temu jesteście w stanie szybciej wyeliminować zjawisko kanibalizacji.
I teraz zobaczcie, nasz serwis widoczni.com widoczny jest w GSC na prawie 3000 fraz. Przyjęliśmy, że średnio analizujemy w GSC frazę około 30 sekund. Daje nam to 25 godzin. 25 godzin na przeanalizowanie jednego serwisu. Każdy z Was ma pod opieką przynajmniej kilkanaście serwisów swoich klientów. To wyobraźcie sobie teraz, ile czasu jest potrzeba, żeby to gruntownie przeanalizować. Dzięki temu raportowi zmierzyliśmy, że optymalizujemy ten czas z 25 godzin do 3 godzin, pod warunkiem, że chcemy oczywiście przeanalizować wszystkie 3000 fraz.
Co nam to wszystko daje? Po co jest ten raport? I jeszcze raz, gdzie jest jego wyższość nad zwykłą analizą z poziomu GSC? Mamy w jednym miejscu zgromadzone frazy, adresy URL z metrykami, ale metrykami rozłożonymi w czasie. Czyli widzimy zachowanie się fraz i URL-i, treści de facto, które przygotowaliśmy i stron, które optymalizowaliśmy w czasie. Dzięki temu możemy wykonywać szybką analizę, odkrywać potencjał treści, która już istnieje. To jest podstawa, bo na niej najłatwiej zbudować jest ruch. Mamy nowe pomysły na tworzenie nowych silosów tematycznych, nowych zestawów treści, a de facto w wyniku tego szybko osiągamy efekt.
Co jeszcze możemy zrobić i w jaki sposób możemy jeszcze wykorzystać dane z GSC przy pomocy Supermetrica? Większość z Was siedzi na pewnego rodzaju, różnego rodzaju grupach, czy to na Facebooku branżowych itd., itd. Co jakiś czas pojawia się pytanie, jaki wpływ na CTR ma pozycja, jaką zajmuje dana fraza? A czy zastanawialiście się kiedyś, jak sprawdzić takie dane w kontekście Waszego serwisu? Przy pomocy Supermetrixa tak naprawdę w ciągu 5-10 sekund jesteście w stanie zrobić raport, który pokaże Wam, jaki wpływ na CTR ma pozycja, ale także długość wpisywanego słowa kluczowego w Google. Sprawdźmy, jak wyglądają te dane dla serwisu Widoczni. Mamy tutaj taki klasyczny przypadek, najwyższy CTR na miejscu pierwszym. Liczy się tak naprawdę pierwsza trójka, gdzie CTR jest średnio powyżej 5%. Co ciekawe, szósta, siódma i dalsze pozycje to jest marginalny CTR, minimalna ilość kliknięć. Czy zawsze to tak wygląda? Porównajmy te dane z danymi jednego z naszych klientów. Jest to portal poradnikowy.
Bliżej.
Mógłbym cię prosić?
Okay.
Co tutaj widzimy? Przede wszystkim pierwszą rzeczą, jaka rzuca się w oczy, jest to, że portal poradnikowy widoczny po prawej stronie ma globalnie dużo wyższe CTR-y niż serwis Widoczni. Podobnie jak w przypadku widocznych, najwyższy CTR jest na miejscu pierwszym. Co ciekawe, w przypadku serwisu poradnikowego te CTR-y bardzo, bardzo długo utrzymują się na wysokim poziomie. Nawet pod koniec pierwszej dziesiątki jest to CTR powyżej 10%. Co jeszcze tutaj można wywnioskować z tego raportu, jak się dokładniej przyjrzymy, to to, że im dłuższe i precyzyjniejsze zapytanie, tym ten CTR spada wolniej wraz ze spadkiem pozycji. I po co nam to wszystko tak naprawdę? W przypadku Widoczni, kiedy mamy interesujące nas słowo kluczowe na miejscu siódmym czy ósmym, wiemy, że musimy zrobić wszystko, żeby ta pozycja była lepsza. W przypadku portalu poradnikowego widać, że bardzo dobry efekt dają już frazy na miejscach dziewiątych, dziesiątych i lepszych. Dlatego powinniśmy dążyć do tego, żeby mieć tych fraz w dziesiątce jak najwięcej.
Co jest jeszcze tutaj ciekawe, zwróćcie uwagę na, że te słupki są wielokolorowe i każdy z tych kolorów reprezentuje długość wpisywanej frazy, czyli jedno, dwu, trzy, cztero, pięciowyrazowa. Dzięki temu jeszcze bardziej szczegółowo jesteśmy w stanie przeanalizować, jak długi ogon ma wpływ na wyniki wyszukiwania naszego serwisu. Podsumujmy. Po co nam to wszystko? Po co nam jest ten raport? Do czego go wykorzystujemy? Dzięki temu raportowi zautomatyzowaliśmy swoją pracę. Dlaczego zautomatyzowaliśmy? Ponieważ ten raport ustawiony dla poszczególnych serwisów naszych klientów przychodzi do opiekunów SEO e-mailem, więc nie trzeba tego generować, tylko otworzyć e-mail, kliknąć i mamy od razu dostęp do tych zagregowanych danych w jednym arkuszu. Po drugie, optymalizuje nam czas i daje nam świadomość tego, które treści działają dobrze, które słabo, a które nie działają w ogóle. Dzięki temu jesteśmy w stanie podejmować szybciej świadome decyzje i de facto szybciej osiągać efekty. To jest przykład naszego serwisu w Senuto. Wykorzystujemy ten właśnie raport do optymalizacji treści i optymalizacji działań, pozycjonowania naszego serwisu i taki mamy skutek. Myślę, że nie najgorszy. Zapraszamy w poniedziałek na naszego bloga, gdzie szczegółowo opowiemy Wam o tym, jak tworzyć takie raporty, jak również podamy więcej przykładów takich raportów, jeżeli bylibyście zainteresowani ich realizacją w Waszej codziennej pracy. I teraz niespodzianka dla osób, które prześlą nam, dla trzech pierwszych osób, które prześlą nam ciekawe zastosowania tych raportów, przygotowaliśmy prezent, książkę Randa Fishkina Zagubiony Przedsiębiorca. Dziękujemy.
Dzięki.